Cześć, witajcie. Dzisiaj zapraszam Was na recenzję bezprzewodowej myszki MSI Clutch GM31. Myszka w dość atrakcyjnej cenie w porównaniu z takimi naprawdę drogimi myszkami. Można tutaj nawet powiedzieć, że pogromca drogich myszek, ponieważ wyróżnia się kilkoma pozytywnymi cechami, o których będzie w dzisiejszym filmie. Generalnie myszka jest bardzo ciekawa, więc zachęcam Was do obejrzenia recenzji w całości. Aktualne ceny sprawdzicie sobie w linkach w opisie filmu, a tymczasem zapraszam Was do oglądania. Zaczynamy! Zapraszam do sprawdzenia oferty partnerów kanału. Instant Gaming, czyli serwis z grami na wszystkie platformy oraz sklep MocnyKomputer.pl, producent komputerów gamingowych serii Mastero. Przed nami niesamowicie fajna myszka od marki MSI, czyli Clutch GM31 Lightweight. Jest to jedno z takich urządzeń, które aż miło mi było testować i dzisiaj chętnie się z Wami podzielę tą recenzją. Oficjalna cena myszki to około 359 zł. Tak więc jest to cena taka, powiedzmy, średnia, ponieważ mamy myszki bezprzewodowe i tańsze, jak i mamy myszki bezprzewodowe sporo droższe. A to jest w tej cenie moim zdaniem jedna z najlepszych myszek, jakie mi było dane testować. Ale o tym, mam nadzieję, przekonacie się oglądając tą recenzję, tak więc zabierajmy się po kolei. Na początek rzut oka na pudełeczko, które jest dość duże. Z tyłu opakowania mamy także troszeczkę marketingu i wszystkie elementy zestawu. Myszka jest lekka, 73 gramy. Mamy precyzyjny sensor optyczny, czyli PixArt PAW 3310. DPI aż do 12 000, więc naprawdę sporo. I też, co jest ważne, 110 godzin plus. Tyle jest podane, jeśli chodzi o wytrzymałość na jednym ładowaniu i powiem Wam tutaj jako ciekawostkę już na początku recenzji, że to nie jest chwyt marketingowy, sam się zdziwiłem, ale tak jest, tak więc na pewno warto oglądać do końca. Wymiary myszki 120 na 64 na 37, czyli myszka takiej średniej wielkości, 2 metry przewodu i przełączniki Omrona o żywotności 60 milionów klików, więc naprawdę sporo. I oczywiście próbkowanie do 1000 Hz, ponieważ jest to myszka już jakby nie było z wyższej półki, więc nie może być inaczej. Mamy tutaj też podane DPI 400, 800, 1600, 3200, 6400. Są oczywiście takie standardowe presety, można to sobie zmienić przy pomocy software'u, który też jest i który też dzisiaj oczywiście zobaczycie. W zestawie znajdziemy także oczywiście instrukcje i inne elementy papierowe, tak to nazwijmy. Natomiast co mamy tutaj jeszcze z ważnych rzeczy? Na pewno bardzo fajny, miękki przewód z bardzo fajnym oplotem, dzięki czemu ten przewód jest bardzo, ale to bardzo elastyczny, a jednocześnie jest wytrzymały. Tak to wygląda wciska, wtyk USB typu C oraz klasyczne USB z takim fioletowym kolorem w środku. Jest też logo MSI. Mamy też coś takiego, czyli taką podstawkę dokującą.
Mamy te dwa styki i mamy możliwość umieszczenia tutaj adaptera. Jeden taki minusik, że jak go się tutaj do końca wciśnie, to bardzo ciężko jest go wyjąć, to mi to chwilę zajęło. Adapter też widzicie ma taki fiolet. Też fajnie, że jest opisany jako MSI, ponieważ czasem tych adapterów mam tutaj w studio po kilka i lubią mi się wymieszać, a tak wiem, co jest do czego. Mamy też logo MSI i bardzo fajne matowe tworzywo. Od spodu taki element antypoślizgowy, który jest zabezpieczony folią. Zdejmujemy oczywiście. No i to jest takie leciutko klejące, powiedzmy. Oczywiście jak się przybrudzi, to już nie będzie tak się kleiło, no ale jakiś tam opór stawia i trzyma się dobrze na blacie. I mamy tutaj też gniazdo na podłączenie przewodu. I teraz pytanie, czemu tak? Już odpowiadam. Ponieważ przede wszystkim na tym myszka może się w fajny sposób ładować. Ona ma tutaj też odpowiednie styki, wystarczy ją w ten sposób zadokować i ona się nam ładuje. W ten sposób też możecie ją przechowywać. Natomiast co z tym adapterem? Można zrobić to na dwa sposoby. Albo sobie to podłączyć gdzieś bezpośrednio do komputera, czy do jakiegoś hubu USB, cokolwiek tam macie. Albo możecie to sobie wpiąć właśnie w to przeznaczone na to miejsce. Następnie tym bardzo fajnym przewodem to sobie podpiąć od spodu, a sam wtyk USB gdzieś ostatecznie podpiąć do kompa czy do jakiegoś hubu, a to sobie będzie stało na waszym stanowisku gracza i pod ręką będzie adapter, czyli większa siła sygnału, mniejsze opóźnienia i jednocześnie pod ręką też ta podstawka dokująca. Więc fajne, moim zdaniem fajne i praktyczne. No a w tej chwili widzimy już samą myszkę, która jest naprawdę fajna. Przede wszystkim średnia wielkość, mamy profil, jak widzicie wyprofilowane jest pod gracza praworęcznego dość mocno. Tak wygląda od góry i poszczególne widoki. Sylwetka odrobinę się unosi, natomiast myszka jest jakby nie było dość smukła. Z przodu wygląda tak, widzimy opadające przyciski główne, wyprofilowane. Jest także miejsce na podpięcie tego przewodu i druga strona, gdzie mamy dwa dodatkowe przyciski, a wszystkie tworzywa na topie są matowe, więc osobiście mi się to bardzo podoba. Tworzywo jest dobrej jakości, takie dość gładkie. Natomiast tutaj środek mamy odrobinkę bardziej chropowaty i boki mamy gumowane. Jest to tworzywo z takimi też tutaj wzorkami, wypustkami, żeby się dobrze te palce trzymały. Również to samo jest z tej strony. I od spodu mamy sporo ślizgaczy, bo jest ich aż 5. Zabezpieczone są folią, ale w bardzo przemyślany sposób, ponieważ ta folia jest mega widoczna, więc łatwo ją zdjąć. Nie tak jak w niektórych myszkach, że trzeba się domyślać, sprawdzać, czy jest ta folia, czy nie. Natomiast jak odkleimy, co oczywiście polecam zrobić, no to jakość tych ślizgaczy jest po prostu niesamowita. Dawno tak gładkich nie widziałem. Tak więc mamy tutaj te styki, jest takie zagłębienie, żeby ta myszka trzymała się na podstawce dokującej. Mamy gniazdo, które jest dość głęboko osadzone, ale jakby co, to oczywiście ten przewód też bez problemu możemy wpiąć do samej myszki. Jak widzicie, jest to tak wyprofilowane odrobinkę, żeby ten przewód trzymał się pewnie. Naprawdę ciężko go jest wyrwać przez ten właśnie specyficzny kształt. Musiałem użyć sporej siły, żeby to wyciągnąć. To jest oczywiście dobra cecha. Następnie mamy tutaj włącznik, wyłącznik. Jak włączone, to widzimy zieleń, jak wyłączone, widzimy czerwień i mamy przycisk do czego? Do zmiany wartości DPI. Tak to zostało rozwiązane. I tak chwalę te ślizgacze, ale zobaczcie sami, myszka leciutka i przemieszcza się po prostu jak by była na jakimś lodzie. Prawda, podkładka dość śliska, no ale bez przesady, są jeszcze bardziej śliskie speedy, a tutaj mamy praktycznie zero oporu, więc ta myszka płynie. Ona nie przesuwa się, ona płynie po tych podkładkach. Jest to naprawdę bardzo fajne uczucie. Zanim Wam włączę i pokażę LEDy, to jeszcze zważmy. 73 gramy podaje producent, a co powie moja waga? 73, dokładnie tyle. Nie chcę być ani gram więcej, ani gram mniej. Nie u każdego producenta ta waga się tak w 100% zgadzała. Tutaj oczywiście jest 100%, więc też kolejny dobry znak, myślę, dla tej myszki. Kolejny punkcik, gdyż jest naprawdę lekka. Osobiście Wam powiem, że nie pogardziłbym tą myszką w kolorze białym. Aha, jeszcze zaznaczę tutaj przy okazji, że istnieje też wersja typowo przewodowa tej myszki, która jest po prostu tańsza, no ale oczywiście już nie pogracie sobie bezprzewodowo. O baterii powiem za chwilkę w części testowej. Spójrzmy jeszcze na tą myszkę, jakie ma tutaj elementy ozdobne. Ma tutaj takie fajne wcięcie i bardzo ładnie to wszystko wygląda. Natomiast rolka myszki jest również gumowa i ma takie duże wypustki, więc bardzo precyzyjnie można z niej korzystać. Działa bardzo fajnie, bo lekko, ale z takim ząbkowaniem i wyczuwalnym oporem. Natomiast jak sobie włączymy tą mychę, to ożywa nam smok, czyli takie logo MSI. W zależności jakie DPI sobie ustawimy, ten kolor będzie się nam zmieniać. To jest jedyny element LEDowy, więc dużo prądu nie potrzebuje, ale zawsze coś. Więc zobaczcie, skok przycisku jest dość duży. I zobaczmy sobie po kolei przyciski. Przyciski boczne, które wykonane są z błyszczącego tworzywa. Ten z przodu jest mniejszy, ten z tyłu jest większy, troszkę wyżej. Jak one klikają? Mam wrażenie, że ten z przodu odrobinkę bardziej twardo, z fajnym takim wyczuwalnym oporem, a ten z tyłu bardziej miękko i odrobinkę mniej się zapada, ale to też przez to, że ten kształt przycisku jest inny, ten tu jest bardziej spłaszczony i rośnie dopiero ku tyłowi, a ten drugi jest tak domyślnie po prostu większy. Kolejna rzecz, rolka. Tak jak powiedziałem, lekko, ale z wyczuwalnym ząbkowaniem. I przycisk, no tak dość twardo, z dość dużą siłą trzeba kliknąć. I przyciski główne.
Jak ktoś lubi Omrony, to będzie zadowolony. Jak dla mnie ten klik jest taki półtwardy, czy nie jest taki zupełnie miękki, ponieważ czuć to kliknięcie, ale z racji, że ten klawisz ma dość duży skok, no to bym określił, że to uczucie jest całkiem przyjemne i dość szybko można się do tego kliku przyzwyczaić. Oczywiście myszki mają różny klik i gusta też są różne. Nie każdy klik musi każdemu przypasować. Tutaj akurat w moim przypadku uważam ten klik za przyjemny. No i część testową zacznę od bardzo ważnej kwestii, czyli wytrzymałości na jednym ładowaniu. Jak widzicie, tutaj stoper, który włączam przy każdym użyciu danego urządzenia, w tym przypadku tej myszki. 23 godziny już ponad ta myszka działa, nawet myślę, że ze 2 godziny więcej, ponieważ czasami zdarzyło mi się po prostu zapomnieć to włączyć, a sobie przy pomocy tej myszki działałem. 23 godziny, plus minus. I to udało mi się zrobić w ciągu około tygodnia testów i zobaczmy w tej chwili, ile tej mocy zostało. Nie ładowałem tej myszki ani razu. Zobaczcie, mamy jeszcze 70%. Ten wskaźnik tak wolno tutaj się przesuwa, że sam jestem w szoku. Jak widzicie, prawie 24 godziny i tutaj około 70%, czyli te 100-110 godzin moim zdaniem nie jest przesadzone, ponieważ faktycznie tutaj uciekło maksymalnie 30% w jakieś 23-24 godziny. No i oczywiście ustawienia na 1000 Hz oraz też wyłączone uśpienie LEDów, ponieważ jeśli włączycie uśpienie LEDów, to ten znaczek po 2 minutach się wyłącza. Tak więc pod względem baterii rewelacja, to tutaj zostało potwierdzone, no, prawie doba użytkowania non-stop, a tutaj cały czas jest te 70%. No i software jest fajny pod tym względem, że właśnie mamy pokazany ten wskaźnik naładowania baterii, to jest bardzo ważny parametr. Jeśli chodzi o samo oprogramowanie, to tych funkcji jest tak w zakresie podstawowym, bym powiedział, nie ma tego przesadnie dużo, na przykład nie ma jakiegoś skanowania podkładki czy wyboru parametru lift off distance, natomiast sprawdźmy po kolei. Mamy do wyboru profile, które możemy sobie też tutaj edytować. Mamy także wszystkie przyciski myszki, które możemy sobie skonfigurować i przypisać jakąś inną funkcję, czyli na przykład pod przycisk 5 wybieramy, co to będzie, czyli możemy tam wrzucić makro i możemy ustalić, co to będzie za funkcja. Natomiast nie mamy nigdzie zakładki, jak nagrać makro, więc już Wam mówię, żeby nie było, że powiedziałem, że jest, a się nie da. Czyli na przykład wybieramy ten klawisz piąty, wybieramy sobie tutaj w tym miejscu makro i zobaczcie, tu możemy to zrobić. Możemy zmienić nazwę tego makro i w ustawieniach mamy właściwą nagrywarkę, czyli naciskamy, wbijamy jakąś kombinację, działają także przyciski myszki w tym przypadku, zatrzymujemy, klikamy zastosuj i tutaj również klikamy zastosuj. OK. I teraz jak naciskam ten przycisk myszki, no to zobaczcie, wbija się ta kombinacja, którą sobie ustawiłem, klawiatura, plus to jeszcze kliki myszką, których ten program akurat nie rejestruje, ale działa, działa. A jak chcemy na standardową funkcję, klikamy domyślne, zastosuj i mamy to samo. I to tyle, jeśli chodzi o ten pierwszy ekran, a w drugim ekranie mamy tak, 5 poziomów DPI, które sobie zmieniamy klikając tutaj i do testów ustawimy sobie 800.
Na drugim sobie zrobimy 3000. Na trzecim sobie zrobimy maksymalną wartość, więc będzie już naprawdę szybko. A czwartego i piątego nie będę używać. Czyli interesuje mnie tak, zakres pierwszy, drugi oraz trzeci, czyli kolor niebieski, fioletowy i czerwony. I ten przycisk na dole myszki do zmiany wartości DPI, no to już jest taki tutaj wariant profesjonalny, ponieważ często w myszkach e-sportowych tak mamy to rozwiązane. Mamy zakres próbkowania od 125 do 1000 Hz. Oczywiście możecie to sobie zmniejszać i warto to zmniejszać. Dlaczego? Ponieważ jak będziecie po prostu przeglądać internet, czy grać na przykład w grę strategiczną czy przygodówkę, gdzie prędkość reakcji tego kursora nie ma aż takiego znaczenia, to ustawcie sobie 125-250 Hz, wtedy to także ogranicza zużycie energii. Natomiast do grania zdecydowanie 500 lub 1000 Hz, najszybsza reakcja, ale też najwyższy pobór mocy. Mamy także tutaj suwaczek do predykcji, czyli tak zwany angle snapping, wskaźnik naładowania baterii w postaci takiego długiego paska, ponieważ tu mamy tylko taki mniejszy, tu mamy taki długi pasek. Mamy włączenie tego uśpienia LEDów oraz możemy też sobie dodatkowo ustawić komunikat o niskim poziomie naładowania baterii i przy jakich wartościach tutaj ma się to powiadomienie pojawiać. Tak więc software taki w miarę prosty, ale podstawowe, najważniejsze funkcje są. Sprawdzamy interpolację, podkładka miękka, 800 brak, 3000 już szybki ruch, również brak interpolacji i 12 000. Sam jestem ciekaw, co tutaj wyniknie. Nie ma, moi drodzy, nie ma. Ruch jest bardzo szybki, dynamiczny, ale interpolacji nie stwierdzono i podkładka twarda, czyli dużo szybsza, 800 OK, 3000 również OK i 12 000. Będzie niezwykle szybko, ale interpolacji nie ma. No i teraz test gładkości ruchu. 800 na podkładce twardej. Bardzo dobrze. 3000 na tej podkładce to już będzie mega szybko, ale zobaczcie, te kółka mają ładne krawędzie. Wygląda to naprawdę ok. 12 000, mega szybki ruch, ale jakość tego ruchu wciąż jest naprawdę dobra. I podkładka miękka, czyli do sensorów optycznych najlepsza. Żadnych problemów w żadną stronę, czy nawet szybkich ruchach. Teraz 3000 to była 800. 3000 piękny, gładki, dynamiczny, ale i precyzyjny ruch. I 12 000 również będzie szybko, ale powiem Wam, że jest rewelacja. Można tutaj korzystać ze wszystkich zakresów wartości DPI, nie trzeba się ograniczać na przykład do 5 czy 6 tysięcy, jak to w niektórych myszkach bywa, więc to jest oczywiście pozytywna rzecz. Natomiast zobaczmy, co się stanie, jak włączymy sobie tą predykcję. Powinny się nam robić takie bardzo proste, o właśnie, kreski.
Do gier nie polecam, bo to więcej przeszkadza niż pomaga. Więc to po prostu wygładza nam ten ruch. Czyli nawet jak ręka tak niedoskonale prowadzi ten kursor, to ta predykcja pozwoli nam ustabilizować ten ruch. Z tym wyłączonym no nie jestem w stanie już w ogóle zrobić czegoś takiego. Do gier te niedoskonałości się przydają, bo po prostu jak wycelujecie sobie w jakiś punkt, to w ten punkt leci pocisk. A jak tutaj predykcja się włączy do akcji, no to na przykład traficie pół metra obok celu. Tak więc do gier nie, ale sprawdzone mamy, działa, działa. Zanim przejdziemy do gier, sprawdźmy jeszcze parametr LOD, czyli Lift Off Distance. Podejrzewam, że będzie tutaj bardzo niski, no ale sprawdzamy. No tak, na jednej płycie już ta myszka nie działa. A jedna płyta to jest 1,2 mm, czyli to LOD jest tutaj na około 1 mm. Myślę, że można to spokojnie przyjąć na podkładce miękkiej przynajmniej, ponieważ w zależności od podkładki parametr Lift Off Distance lubi się różnić. Tutaj może działać, a nie musi, sprawdźmy. No i właśnie, na podkładce twardej, która ma zupełnie inną fakturę powierzchni, ma powierzchnię taką bardziej zbitą, jednolitą, sensor czyta powierzchnię inaczej. Dlatego też w niektórych myszkach mamy coś takiego jak skanowanie powierzchni w oprogramowaniu. Tutaj akurat tego nie ma, ale nie szkodzi. Zobaczcie, tutaj na dwóch nawet działa, czyli już mamy 2,4 mm jeszcze działa, a na trzech nie działa. Czyli na twardej powierzchni to LOD wynosi około 3 mm, a na powierzchni miękkiej, czyli podkładce takiej materiałowej, no to będzie to około milimetra. Więc dość duży rozrzut, dość duża różnica. Natomiast ponownie sprawdzone mamy. Oczywiście mamy. Jeszcze pokażę Wam to logo. To jest jedyne oświetlenie tej myszki, jedyny element LEDowy i on w stałym tempie, czyli takim jak widzicie i w stałym trybie zmienia sobie te kolory. Nie możemy tutaj zmienić ani jasności, ani po prostu niczego innego. Jedyne co się zmienia, to zmieniając DPI na chwilę przeskakuje nam na inny kolor. Już prezentuję, czyli wtedy wiemy, które DPI mamy aktualnie. Natomiast jak ustawimy, no to myszka wraca do swojego domyślnego trybu po kilku sekundach. O właśnie. I to jest tyle, jeśli chodzi o elementy LEDowe. No i czas na test w grze. I sprawdzamy myszkę na strzelnicy w Apex Legends, ustawione 800 DPI. Sprawdzamy. Powiem Wam, że bardzo duża gładkość ruchu, duża precyzja. Naprawdę jest ok. Natomiast powiem Wam, że 3000 dla mnie to już osobiście <laughs> jest mega duża czułość. Sprawdźmy. No nie moja bajka, ale czuć, że ten ruch i tak jest bardzo gładki, precyzyjny. Czyli jak ktoś lubi takie szybkie, wysokie DPI, no to myślę, że będzie zadowolony.
No i przy dynamicznych ruchach na 3000 oczywiście zrobimy już wiele obrotów za jednym <laughs> przesunięciem myszki, natomiast precyzja 100%. A na 800 no jest oczywiście wolniej, ale też dynamicznie. No i też tego chyba Wam jeszcze nie powiedziałem w części software'owej, ale też warto wiedzieć, że minimalne DPI, jakie ustawimy sobie w tym oprogramowaniu, to 100. I również kolejno co 100 możemy ustawiać w górę, czyli 100, 200, 300 i tak dalej. I jeszcze jedna rzecz, żebyście mieli komplet informacji w software'ze. Jak widzieliście, nie można było tutaj za bardzo nic zmienić, jeśli chodzi o ten element LEDowy. Natomiast instrukcja wyraźnie mówi, że istnieją kombinacje przycisku do DPI wraz z poszczególnymi innymi przyciskami. Czyli przycisk DPI oraz prawy przycisk myszy wciśnięte jednocześnie powodują wybór poziomów jasności. Czyli tutaj teoretycznie możemy też sobie zaoszczędzić troszkę mocy zbudowanej baterii poprzez wybranie jednego z trzech poziomów lub wyłączenie całkowite tego świecenia. Przełącznik DPI plus scroll zmienia nam tryby świecenia. Tak więc możemy sobie na drugiej kombinacji przełączać efekty. Natomiast jeśli wybraliśmy efekt ruchomy, to z pierwszym przyciskiem bocznym możemy regulować prędkość tego efektu, czyli szybciej, wolniej, a drugi przycisk pozwala nam wybrać kolor. Tak więc trochę tutaj można skonfigurować, ale manualnie poprzez odpowiednie kombinacje. Także mamy tutaj opisane, jakie kolory będą mówiły o jakim poziomie naładowania baterii. Tak więc teraz już wiecie chyba naprawdę wszystko, co się dało o tej myszce. Ale jak macie jeszcze jakieś pytania, to oczywiście piszcie w komentarzach. Ok, podsumujmy. Mamy tak myszki bezprzewodowe tańsze, jak i mamy myszki sporo droższe. Nie brakowało u mnie myszek w testach, które kosztowały po 700 i więcej złotych, są takie nawet po tysiaka. Tutaj mamy myszkę w takiej typowo średniej cenie, ponieważ występuje ona też w wersji przewodowej, która jest tańsza, natomiast wersja bezprzewodowa, którą testowałem, zaskoczyła mnie pozytywnie pod wieloma względami. Przede wszystkim myszka średniej wielkości bardzo dobrze leży w dłoni, jest mega lekka i same materiały, sama jakość wykonania bardzo przypadły mi do gustu. Do tego mamy precyzyjny sensor, dość przystępne oprogramowanie, chociaż z tymi software'ami bywało różnie, niektóre są bardziej intuicyjne, niektóre mniej. Tutaj nie mamy aż tylu opcji jak u konkurencji, natomiast w zupełności ten software wystarcza. No i najważniejsza rzecz w myszce bezprzewodowej, czyli wytrzymałość na jednym ładowaniu. No tutaj jest po prostu epicka. Na początku sądziłem, że te około 100-110 godzin to jest przy jakichś tam niższych ustawieniach i taki bardziej chwyt marketingowy, że trzeba spełnić ilość warunków, żeby te ponad 100 godzin osiągnąć. A tutaj niespodzianka oczywiście na plus, bardzo pozytywna, ponieważ testując tą myszkę kilkadziesiąt godzin nie udało mi się jej w ogóle rozładować. I zaznaczam, że specjalnie ustawiłem 1000 Hz, czyli maksymalne próbkowanie, największa prędkość odświeżania, która też wymaga największej ilości mocy. No i druga sprawa jest taka, że także cały czas były włączone elementy LEDowe. Co prawda nie ma ich w tej myszce tak dużo, Ale są i też swoje z baterii czerpią. Tak więc generalnie w tej cenie produkt naprawdę bardzo dobry. Tutaj już chciałbym nawet rzec, że idealny, ale podobno ideałów nie mam, więc powiem spokojnie, że prawie idealny. Myszka na pewno warta polecenia i na pewno warto jej tutaj przyznać rekomendację, ponieważ tak dobrej myszki bezprzewodowej dawno po prostu u mnie nie było, która jednocześnie miałaby tak rozsądną i dość przystępną cenę. Pamiętajcie, że to jest cena oficjalna, co nie znaczy, że tej myszki nie da się kupić trochę taniej. Pewnie nawet o stówkę w jakiejś promocji da się wyrwać w lepszej cenie, więc to już jest dużo. W porównaniu z takimi markami jak Roccat, czy chociażby testowana u mnie myszka Gloriousa, które były dużo droższe, naprawdę fajne myszki, ale no niestety dużo droższe, to tutaj mamy świetny stosunek jakości do ceny. Oczywiście nikt nie broni Wam kupić myszki bezprzewodowej za 100 czy 150 zł, też znajdą się przyzwoite gryzonie, ale tutaj ze swojego doświadczenia poleciłbym już modele takie po około 250 właśnie do 350 zł. Wtedy już mamy i jakość, i dobry sensor, i dobrą żywotność na baterii, czego przykładem jest ta właśnie dzisiaj testowana myszka. Jeśli film Wam się spodobał, zostawcie łapkę w górę, będzie mi bardzo miło, jak napiszecie komentarz, też będzie fajnie. I jak ktoś jeszcze nie subskrybuje i zdecyduje się kliknąć ten przycisk subskrybuj, magiczny przycisk, no to będzie mi bardzo miło. Na dzisiaj to wszystko, życzę Wam miłego dnia, trzymajcie się.